Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Szanowni Państwo, długo żeśmy się zastanawiali z Maciejem, co powiedzieć wobec tej całej sytuacji, która nas ogarnia w chwili obecnej. Ja powiem tak, że prowadząc rekolekcję Któż jak Bóg przez wiele lat, cały czas mówiłem do ludzi, którzy słuchali tych treści, że Pan Bóg nie pozwoli się w nieskończoność obrażać, że grzechy, którymi my wszyscy, cała ludzkość, poniżamy Go, obrażamy, odchodzimy od Jego miłości, w jakimś momencie sprawią, że brama miłosierdzia się zamknie i w konsekwencji będziemy musieli przejść przez bramę sprawiedliwości, jak to powiedziała siostra Faustyna Kowalska. No więc myślę, że dzisiaj dla coraz większej ilości ludzi wierzących jest oczywiste, że ten czas następuje. To, co się dzieje z tym koronawirusem i możliwe konsekwencje ekonomiczne, przypuszczalnie w najbliższym czasie przestawią całkowicie do góry nogami świat, w którym żyjemy i sprawią, że będziemy z rozrzewieniem myśleć o czasie, który był jeszcze kilka miesięcy temu. Tak oceniamy sytuację i dlatego zdecydowaliśmy się odezwać. Jak wiecie Państwo, my unikaliśmy zawsze produkowania siebie, wskazywania na siebie i kiedy zabieraliśmy głos, to tylko w momentach, w których uznawaliśmy, że jest to ważne ze względu na zbawienie dusz. Trzy wydarzenia Pan Bóg zakotwiczył najpierw w naszych sercach i umysłach, a potem sprawił, że również przez pomoc ludzi dobrej woli udało się je przeprowadzić mimo wielkiego sprzeciwu wielu innych, którzy nie rozpoznali w nich działania Bożego. Pierwszym takim działaniem była Wielka Pokuta, wydarzenie, które zgromadziło na Jasnej Górze sto czterdzieści tysięcy ludzi. Ono wynikało z prostego faktu, że nie można prosić Pana Boga o miłosierdzie, nie uznając przedtem swojej grzeszności, nie padając na kolana, i że to jest pierwszy krok we wszelkim dialogu z Panem Bogiem. To wydarzenie stało się dla wszystkich, którzy brali w nim udział, absolutnie przeżyciem, którego nie zapomną do końca życia. Tak jest również z nami. Różaniec do granic, który był efektem, następnym krokiem w, tym, w tej drodze duchowej. No dzisiaj, drodzy Państwo, w kontekście tych nowych zagrożeń, które idą, to myślę, że trzeba być ślepcem, żeby nie zrozumieć, jak wielkim znakiem, proroczym znakiem było to wydarzenie. Postawić milion ludzi na granicach kraju, żeby bronić Polski, bronić dusz, dzieci, rodziców biednych, zagubionych ludzi, no to w kontekście tego, co się dzisiaj dzieje, myślę, nabiera podwójnej wartości. Modlitwa przez ręce Maryi, zanoszona prośba o to, żeby aniołowie stanęli na granicach wokół Polski i bronili nas przed najgorszymi konsekwencjami.
Kolejny etap to była Polska pod krzyżem. I Polska pod krzyżem to już była świadomość tego, że Kościół i świat idzie na Golgotę. Czyli że zaczynają się doświadczenia, które wszystkich będą w jakiś sposób pochłaniać i, i zmuszać do działań nadzwyczajnych. Więc drodzy Państwo, z tego względu możemy dzisiaj powiedzieć, spokojnie rozważając tą sprawę, że był to program duchowy dla Polski, który mógł zostać przyjęty dużo głębiej i przeżyty wtedy, te owoce byłyby większe, ale wierzymy w to, że ta reszta, która wzięła w nim udział, wyprosiła wiele łask dla kraju również na ten czas, który teraz nadchodzi. Z drugiej strony ten program duchowy tych trzech wydarzeń jest programem dla każdego człowieka, indywidualnym programem na czas ciemności. Musimy pozostać w pokorze, na kolanach, pokutując za grzechy. Musimy modlić się w tym czasie przez ręce Maryi, przygotowani przez pokutę, przyjmować Eucharystię, o ile to będzie jeszcze możliwe, gdzie tylko się da, gromadzić się wokół kapłanów, którzy się modlą, którzy rozumieją powagę sytuacji i karmić się ciałem eucharystycznym tak długo, jak będzie to możliwe, zanurzając się również w tajemnicy krzyża, która, w którą wszyscy jesteśmy teraz wprowadzani.
Wydaje nam się, że po prostu przemija postać tego świata, też postać Kościoła, do której się przyzwyczailiśmy, w której dobrze nam się żyje, w której się ułożyliśmy, umościliśmy. Przemija taka postać lekkiego traktowania rzeczywistości, wiary i nadchodzi czas wielkiej próby, czas ciemności, która ogarnie świat i dotknie, będzie próbowała dotknąć każdego z nas. Jest taki moment, w którym bez poważnej decyzji wewnętrznej każdego człowieka narażamy siebie, swoje rodziny na bardzo poważne niebezpieczeństwo. I tak jak w całej historii świata człowiek miał wybór albo w obliczu zagrożenia zwrócić się w stronę światła, albo dać się pogrążyć w ciemności. I, ten, i przed tym wyborem dzisiaj stoimy. Bo musimy go podjąć dzisiaj. Ten wybór podjęty dzisiaj przez nas, zanim nastąpią wydarzenia, które nas bardzo zabolą, będzie miał większą wartość. Chodzi o to, żeby przygotować siebie, swoje rodziny, też swoje parafie na falę, która będzie chciała zmieść z powierzchni ziemi wszystko, co dobre, święte, co ważne. I, a tym samym nas po prostu.
Miałem takie doświadczenie dwa tygodnie temu. Długo się zastanawiałem, czy tam podzielić tym, czy, czy, czy nie, ale mamy taką decyzję, podjęliśmy z Lechem, że chcemy powiedzieć wam naprawdę wszystko tak z głębi serca, co, co widzimy, co, co przeżywamy. Przed feriami poszedłem do takiej głębokiej, świadomej spowiedzi, z takim poczuciu, że chcę ten najbliższy tydzień ferii przeżyć inaczej, tak głębiej, bliżej Pana Boga. I potem przez ten, przez sześć dni śniła mi się, po prostu nie mogę tego nazwać inaczej, śniła mi się apokalipsa, tak? Śniły mi się takie wydarzenia, które po prostu niszczyły ten świat ludzi. Za każdym razem, codziennie, przez sześć dni byłem na nartach. W dzień jeździłem na nartach, a w nocy. I siódmego dnia, kiedy wróciłem do, już do domu, bardzo późno poszedłem spać, miałem taki sen. Jest katedra potężna, sięgająca nieba, tak że aż nie było widać sklepienia. Potężna, wielka katedra, w której sprawowana jest Eucharystia. Jest wielu kapłanów przy ołtarzu, wszyscy w ornatach. I też dużo służby liturgicznej. Ja akurat pamiętam, że ja z Leszkiem staliśmy jako ministranci, służyliśmy do mszy świętej. I nagle w pewnym momencie ta msza święta została przez kapłanów przerwana sprawowaniem mszy świętej i kapłani jeden po drugim w ornatach zaczęli ruszać do spowiedzi. To takie zdziwienie było, dlaczego. I potem ja nagle zobaczyłem bardzo wiele swoich grzechów przez lata niewyznanych albo zaniedbań, lekko potraktowanej pokuty i nagle zrozumiałem, że ja nie mogę tu być, że ja nie mogę brać udziału w mszy świętej, że powinienem też biec do spowiedzi, więc po, pobiegłem też, poszedłem do spowiedzi, tak po kolei całe zgromadzenie ruszyło do spowiedzi. To, co pamiętam też, że niektórzy, ja też, szli dwu, trzykrotnie, dlatego że z taką świadomością, że wszystko to, co zostało jeszcze ciemnego w mojej duszy, ja muszę Panu Bogu oddać. I dopiero potem ta msza święta mogła być sprawowana. Miałem taką, takie poczucie, że, że dzisiaj doprowadziliśmy się do takiego stanu, że tak naprawdę jesteśmy niegodni przyjmować Pana Jezusa do swojego serca, że przyzwyczailiśmy się do grzechów lekkich, do ciemności, do dwuznaczności, że to, to jesteśmy wszyscy w takim momencie, w którym tak naprawdę nie powinniśmy Pana Jezusa przyjąć, bo jesteśmy tego niegodni. I że to jest wezwanie do tego, żeby podjąć decyzję o radykalnym nawróceniu i wyznaniu tych wszystkich grzechów. Potem nastąpił taki moment, że wielu kapłanów przybyło do tej katedry i ludzie się spowiadali, już klęcząc ramię przy ramieniu, już nikt nie zważał na to, czy, czy słychać te grzechy, czy nie. Każdy chciał się wyspowiadać w obliczu Jakiegoś wielkiego zagrożenia. Przybyli kapłani, stali też obok siebie, spowiadali ludzi cały czas, cały czas. To bardzo długo trwało. I potem następny obraz jest taki, w którym ogień trawi ziemię. Ja pamiętam w tym śnie takie skojarzenie jak z piecem ognistym, w którym jest Daniel. I te dusze, które naprawdę uzyskały przez spowiedź, przez nawrócenie stan łaski uświęcającej, taki pełny, głęboki, zostały uratowane. Ten ogień nie mógł ich dosięgnąć. I o co chodzi? Że e, będzie taki czas, e, w którym będziemy sami. E, czas, w którym e, przeżyjemy samotność. Czy to w rodzinach, czy też kapłani w parafiach. Będziemy odcięci od, e, być może nawet od Eucharystii, od możliwości spowiedzi, od, e, od tego, co, co, co mamy w tym świecie, tak? Nie będziemy mogli z tego skorzystać. I jest krytyczne dla przetrwania, żeby być w takim stanie łaski uświęcającej, w którym światło Boże ma dostęp do naszej duszy i dzięki temu będziemy wiedzieli, co czynić. I jeśli nie uzyskamy tego stanu, będziemy jak ślepcy w ciemności. I dlatego bardzo wszystkich te w, w tym filmie, w tym nagraniu prosimy i właściwie wzywamy, to jest, i mówimy o konieczności wielkiej, powszechnej, głębokiej spowiedzi z całego życia nas, wierzących ludzi, kapłanów, biskupów, księży, bo inaczej będziemy, jesteśmy jak ślepcy.
Zdaję sobie sprawę, czy zdajemy sobie sprawę z tego, że to, co teraz mówimy, może napotkać dwie możliwe postawy. Pierwsza to jest doświadczenie Noego, który budował arkę, bo tak naprawdę my mówimy o budowaniu arki, duchowej arki, o miejsca bezpiecznego duchowego dla tych wszystkich, którzy chcą usłyszeć, usłyszeć te słowa. I na pewno znajdzie się dużo szyderców i ludzi, którzy będą uważać, że to jest absolutne przejaskrawienie sprawy i, i nieadekwatne do sytuacji, więc śmieszne być może.
To jest śmieszne.
Więc chciałem powiedzieć tylko tyle, że kiedy Noe budował arkę, takich ludzi, szyderców było bardzo dużo. I potem przyszła woda. Ci ludzie nie przeżyli. Więc to jest jedna możliwa postawa. Druga mm, łączy się z tym, w jaki sposób Kościół zawsze wychodził naprzeciw takim doświadczeniom. Drodzy Państwo, wszelkiego rodzaju epidemie i bardzo wielkie zagrożenia, hordy muzułmanów, jakichś Tatarów, mordujące całe miasta, porywające ludzi, gwałcące, czyli wszystkie zagrożenia. Kościół wychodził im naprzeciw przez pokutę i modlitwę. I jeżeli chodzi o zarazy, jest bardzo wiele przykładów historycznych. Ja jeden taki tylko chciałbym tutaj no, przedstawić. W pięćset dziewięćdziesiątym roku w Rzymie nastąpiła ciężka zaraza dżumy. Pierwszą ofiarą był papież Pelagius drugi, który padł powalony dżumą. Wybrany na jego miejsce papież Grzegorz pierwszy, Grzegorz pierwszy był człowiekiem duchowym i on zrozumiał, że toczy się walka o wiele dusz. Więc po wielkich modlitwach osobistych wezwał w kazaniu do pokuty i do modlitwy. Powiedział, że ręka Boża idzie z karą i że ludzie umierają na lewo i na prawo, nie mając czasu nawet na pokutę. I wezwał wtedy całe miasto do potężnych procesji, w czasie których były odmawiane litanie błagalne. Więc kiedy szła ta główna procesja, umarło w ciągu godziny osiemdziesiąt osób. To był szczyt epidemii. Natomiast papież nakazał nieść z przodu obraz Matki Bożej, według legendy namalowany przez świętego Łukasza, on jest dzisiaj w kościele Santa Maria di Maggiore w Rzymie. I e, okazało się, że w miarę kiedy korowód się poruszał do przodu,